Cześć, witajcie. Ja właśnie śmigam na Noc Muzeów. Dziś mam w planie oglądanie Muzeum Regionalnego w Opocznie. Bardzo się cieszę, bo słyszałam, że na terenie muzeum można oglądać zdjęcia rodzin Dziewulskich i Lange, bez których nie byłoby dziś opoczyńskich płytek. Także na pewno zdam Wam relację i strasznie się cieszę. Już nie mogę się doczekać.